Xbox R O G Ally X to nowa konsola od Asusa powstająca we współpracy z Microsoftem. Już wiemy całkiem sporo o tej konsoli, znamy specyfikacje, wiemy, jakie gry będą działać na tej konsoli, wiemy też o zmianach w systemie operacyjnym, ale nadal nie znamy daty premiery ani ceny tej konsoli. To znaczy nie znaliśmy, bo już teraz wiemy, kiedy ta konsola zostanie wypuszczona i w jakiej cenie, więc zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i w dzisiejszym materiale poruszymy temat Xboxa R O G Ally X. Ja wiem, że zaraz część osób mi powie, to żaden Xbox, to jest konsola przenośna od Asusa. Szczerze, ja nie mam zamiaru tutaj nikogo przekonywać, czy to prawdziwy Xbox, czy fałszywy Xbox, czy to w ogóle nie jest Xbox. Każdy ma swój rozum, więc wy, e, wyciągnie swoje wnioski z, z, z wszystkich informacji, które tam mamy dostępnych. Dzisiaj chciałem się bardziej skupić na tym, kiedy ta konsola będzie w ogóle dostępna, bo wiemy, że w tym roku to było już mówione wcześniej, ale do tej pory nie znaliśmy konkretniejszej daty premiery ani ceny tej konsoli. Co prawda oficjalnej informacji od Microsoftu czy od Asusa jeszcze nie ma, co nie zmienia faktu, że część osób już nie zna tej daty premiery i ceny. I taką osobą, która akurat to zna, jest popularny mm, youtuber Ecstasys, który swoją drogą bardzo często publikuje różne informacje dużo wcześniej, zanim on, one się pojawiają, więc to, że on twierdzi to, co twierdzi, ma dużą szansę na bycie prawdą. Oczywiście czasami pewne rzeczy gdzieś ulegają zmianie, ale myślę, że akurat tutaj się wiele już nie zmieni. Zresztą akurat to, co zaraz usłyszycie, myślę, że część osób się pewnie tego już spodziewała. Swoją drogą, zanim przejdę do ceny i daty premiery, chciałem też wspomnieć, że ten sam gość Ecstasys podczas swojego podcastu ujawnił też, że już niedługo Microsoft planuje podnieść cenę Xbox Game Pass i chyba P C Game Pass. Więc to swoją, to też taka wrzutka, że tak powiem, widać. Wszystko idzie w górę niestety. Game Pass też. Oczywiście nie mam pojęcia, jakie, jaka nowa cena będzie.
Myślę, że jakaś wielka pewnie nie, co nie zmienia faktu, że no, nikt nie lubi podwyżek i ani ja, ani nikt inny pewnie z tego powodu szczęśliwi nie będziemy. Ale z drugiej strony, co nie zmienia faktu, że no, Game Pass to nadal jest ogromna biblioteka świetnych gier też na premierę, więc no, te oszczędności dalej będą, tylko no, ciutkę mniejsze. Dobrze, przejdźmy więc do samej konsoli. Właśnie ten popularny insider Exitus ujawnił, że już w sierpniu zostanie uruchomiona, uruchomiona przedsprzedaż, czyli to nie jest data premiery, tylko sama przedsprzedaż. Nie podał konkretnej daty, powiedział tylko, że w sierpniu, a premiera urządzenia, właściwie urządzeń, przepraszam, bo przecież to mają być dwie konsole, premiera urządzeń odbędzie się w październiku, też bez, bez konkretnego dnia, ale wiemy, że to ma być październik. Według informacji też, według potwierdzonych przez dwóch europejskich sprzedawców, więc to nie są tylko informacje gdzieś tam przez niego wymyślone, tylko on to potwierdził ze sprzedawcami. Zresztą wiecie, jak to często jest z tymi sklepami online, często już publikują informacje gdzieś tam, mają w bazie danych, więc według tych informacji europejskich sprzedawców R O G Ally ma kosztować pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. To jest ten słabszy, słabsza ta konsola, ta z mniejszą, ze słabszą specyfikacją, prawie sześćset euro. Natomiast R O G Al-, Xbox Ally X będzie kosztować osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć euro, czyli prawie dziewięćset euro. Jak to się przełoży na polskie ceny? Myślę, że no tak pi razy oko trzeba e, mnożyć to razy cztery, plus tam ze stówkę dwie pewnie dodatkowo, bo tam zawsze gdzieś te dodatkowo jeszcze jakieś, nie wiem, czy opłaty, czy po prostu dystrybutorzy lubią sobie dodatkowo jeszcze pociągnąć od klienta pieniędzy. Myślę, że cztery razy sześć, no to wychodzi nam dwa czterysta, więc to jest, będzie, czyli pewnie ze dwa sześćset będzie kosztować ten słabszy model Xbox R O G Ally, a ten mocniejszy dziewięć razy cztery to jest trzy czterysta, czyli jakieś trzy sześćset pewnie będzie kosztował, co szczerze powiedziawszy nie odbiega aż tak bardzo od, przepraszam, przepraszam, pomyliłem się, trzy sześćset, no bo dziewięć razy cztery to trzy sześćset, e, czyli, czyli trzy osiemset pewnie będzie kosztowała ta konsola, więc yy, szczerze to nie odbiega aż tak bardzo od obecnych cen R O G Ally, bo jak sobie yy, yy, sprawdzicie cenę R O G, yy, Asusa R O G Ally z dwa tysiące czwartego roku, To ta cena też jest jakoś prawie cztery tysiące, więc tutaj zaskoczenia nie ma, bo na przykład tutaj właśnie patrzę na Media Expert, to jest trzy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć z dwa tysiące czwartego roku Asus R O G Ally X. Tutaj mamy w X-Komie trzy siedemset, więc to są takie ceny, które można, których można było się spodziewać. A za ten słabszy model to jest dwa sześćset, te konsole też jakoś chodzą dwa czterysta, dwa sześćset, więc to są takie ceny, których można było się spodziewać. Tylko oczywiście ten model z dwa tysiące czwartego roku to jest oparty o Ryzena Z jeden Extreme, a nie, a nie Z dwa Extreme, więc za te same pieniądze dostajecie dużo więcej. Ja myślę, że część osób może być rozczarowana trochę ze względu na to, że chyba mi się wydaje, część osób sądziła, że może Microsoft będzie dokładał do tego interesu, że może, zresztą były takie plotki, że a, tylko nie, nie były to potwierdzone informacje, nie były to wycieki informacji, tylko taka spekulacja, jak taka czysta spekulacja, że a, może jak Xbox Series X był dotowany, to może i to też Microsoft dotuje, ale to tak niestety nie działa, to nie jest ich własny sprzęt, który mieliby dotować, to jest współpraca z Microsoftem. Nawet jeżeli Microsoft kasy za to nie dostaje, to Asus musi na tym zarobić, tak czy siak, prawda? E, może tam jest jakiś deal, jeżeli chodzi o markę i, i tego typu rzeczy, może Microsoft jakieś pieniądze z tego jeszcze dostaje, trudno powiedzieć. Jakby nie było, no ten e, przycisk Xboxa tam jest, nie? E, więc <laughs> może jakąś licencję jeszcze muszą płacić. Śmieję się, spekuluję, to nie mówię, że tak faktycznie jest. Jakby nie było, cena jest taka, jaką ja by, jaką, jakiej ja się trochę spodziewałem, e, a te niestety dotowanie konsol to chyba już, e, chyba już nie wróci, mi się wydaje. Zresztą jak sobie popatrzycie na to, co się dzieje nawet z cenami konsol Xbox, które poszły w górę ile? Miesiąc temu, nawet chyba niecały, no to, to, to właśnie jest właśnie obecny rynek, obecna rzeczywistość, jeżeli chodzi o konsole, że tak powiem, taniej już było i nie będzie. I myślę, że to do tego trzeba się przyzwyczaić, że niestety sprzęty nie będą już dotowane, a alternatywą dla osób, które nie chcą wydawać pieniędzy na taki sprzęt, to jest game streaming, więc no, dlatego te sprzęty nie będą dotowane, mi się wydaje, i dlatego konsole Xbox, czyli te prawdziwe konsole są drogie, a sprzęty, że tak powiem, we współpracy z Microsoftem, jakieś na licencji Microsoftu czy na licencji Xboxa tanie też nie będą i I ta, to taka, taka nasza rzeczywistość. I szczerze powiedziawszy, nawet już tak wspomnę, jeżeli chodzi o nowego Xboxa, to też mam wrażenie, że nowy Xbox, który ma podobno mieć premierę za dwa lata, a podobno w przyszłym roku ma być ujawniony. Wydaje mi się, że cena też będzie wysoka I nie sądzę, żeby Microsoft dotował tej konsoli. Może nie będą chcieli na niej zarabiać, w sensie, że może po prostu pójdą po kosztach albo jakieś tam śmieszne pieniądze tu i tam będą w stanie gdzieś pochłonąć, ale ogólnie wydaje mi się, że, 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 że to, to już nie wróci. Także tak to wygląda. Dobrze, to yy, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym sprzętem, yy, tak to wygląda. Premiera prawdopodobnie, prawdopodobnie w październiku. Cena tej mocniejszej konsoli, której moim zdaniem chyba bardziej war-, którą bardziej warto kupić, to będzie no, dziewięćset euro, czyli jakieś trzy tysiące sześćset, trzy tysiące osiemset polskich złotych. Cena tak jak innych urządzeń, szczerze powiedziawszy, więc wielkiego zaskoczenia tu nie ma. Dobrze, słuchajcie, to chyba tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym materiale. Cześć!